Dobrze jest, jak administracja rządowa i samorządowa ze sobą współpracuje po to, aby ułatwiać życie mieszkańcom, aby podnosić jakość świadczonych usług publicznych, no aby, krótko mówiąc, wszystkim było wygodniej, a bez wątpienia wygodniej mieszkańcom Świdnika będzie, aby uzyskać tutaj w Świdniku, w Urzędzie Miasta swój paszport, aby, no co tu dużo mówić, nie stać w kolejkach w Lublinie, bo zainteresowanie tymi paszportami jest oczywiście na tyle duże, że te kolejki w Lublinie się tworzą. Stąd też w Świdniku na mocy takiego właśnie porozumienia, w którym Urząd Wojewódzki gwarantuje zatrudnienie, natomiast miasto Świdnik bazę lokalową, będzie można załatwić swój paszport. Niewiele jest takich miejsc dzisiaj w Polsce, w których to się udało, ale Świdnik będzie jednym z tych miejsc, które ułatwi życie mieszkańcom i cieszę się, że pan wojewoda i pan burmistrz tak znakomicie się w tej sprawie porozumieli, bo jest to z korzyścią dla nas wszystkich, wszystkich, którzy będziemy mogli z tego miejsca po to, aby dostać paszport, skorzystać.
Do grona Kraśnika i Puław dołączy niebawem punkt w Świdniku. Bardzo się cieszę, że to będzie kolejny punkt, który będzie obsługiwał wszystkich zainteresowanych. Oczywiście w pierwszej kolejności, albo dokładnie najbardziej zainteresowanymi są mieszkańcy miasta Świdnik, powiatu, ale również, drodzy Państwo, tutaj będą mogli korzystać z tego miejsca wszyscy zainteresowani, nie tylko z całego województwa, ale również z całego kraju.
Jesteśmy częścią aglomeracji lubelskiej i było uzasadnione, żeby w Świdniku powstał taki punkt. Będziemy spełniać swoje funkcje dla wszystkich mieszkańców województwa lubelskiego, ale też i Polski. Chcę bardzo serdecznie podziękować wszystkim, którzy zabiegali o ten punkt, a więc tutaj przede wszystkim panu Soboniowi, panu wojewodzie, moim współpracownikom, bo powiem, że nie było to łatwe zadanie.
W tym tygodniu wpłynął do pana wojewody wniosek burmistrza z uzasadnieniem. Jest też zgoda pana wojewody. W tej chwili będziemy przygotowywać porozumienie, przygotowywać lokal tutaj w naszym urzędzie, przygotowywać sprzęt i jak najszybciej to możliwe punkt będzie dostępny.